Dzień dobry.
Dzień dobry.
W mojej głowie wyglądam teraz jak z Miami Vice, ale na waszych ekranach wyglądam jak student drugiego roku, który właśnie dostał dziesięć złotych blikiem na wypad do najbliższego baru.
To nie Miami Vice.
Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat, który ostatnio stał się całkiem popularny. No tutaj największą inspiracją do nagrania akurat o tym jest film Szopa, który nagrał ośmiominutowy, ale naprawdę dogłębny jak na tak krótki czas materiał, więc zachęcam też do obejrzenia tego filmu. Jakiś czas temu w Polsce pojawiła się dyskusja, która na zachodzie trwa już od dłuższego czasu, ale też stała się bardzo intensywna. To znaczy dyskusja o tym, czy streamerzy, którzy na swoich streamach reagują na content innych ludzi albo nagrywają z tego później jakieś filmy ze swoją reakcją, powinni to robić. I uważam, że mam całkiem niezłe kompetencje, żeby wypowiadać się na ten temat z dwóch powodów. Po pierwsze, też jestem streamerem i też oglądam materiały innych ludzi, ale po drugie, sam nagrywam materiały, które są oglądane przez innych streamerów, więc znam troszkę podejście jednej i drugiej strony i mam przemyślenia na temat tego, co jest tutaj fair, a co jest bardzo mocnym nadużyciem. Na początek może opiszę, na czym polega sam problem. Dlaczego jest jakaś gównoburza? No przecież wydaje się to całkowicie normalna sytuacja. Prawdopodobnie spora część z was ogląda jakiegoś streamera, a wszyscy oglądacie filmy na YouTubie, no bo z jakiegoś powodu tutaj jesteście. Wydaje mi się, że wiedzą ogólną jest też to, że ludzie zarabiają z tego, że nagrywają na YouTubie. No jeżeli ktoś na tym etapie tego nie wie, to nie wiem, jak wam to powiedzieć. Tak, my tego nie robimy za darmo. Oprócz kontentu sponsorowanego, takim podstawowym źródłem zarobku na filmach jest AdSense. Jeżeli odpalając mój film albo film innego twórcy wyświetla wam się jakaś reklama w trakcie, przed albo na koniec tego filmu, to właśnie AdSense zaczyna działać i ten twórca generuje pieniądze z waszego wyświetlenia. Oczywiście kasa za jedno wyświetlenie nie jest duża, kasa za tysiąc wyświetleń dalej nie jest duża, ale kasa za sto tysięcy, milion czy dziesięć milionów odsłon zaczyna się robić naprawdę przyjemna, a twórcy często opierają swój model biznesowy na publikacji większej ilości materiałów w miesiącu, więc po zsumowaniu wszystkich odsłon potrafi wyjść naprawdę przyjemna kwota. Więc na czym może polegać tutaj problem? Bo chyba wszystko jest spoko, tak? Ktoś nagrywa filmiki, zarabia, ktoś inny się tym jara, ogląda te filmiki i ogląda te filmiki przy udziale kilkutysięcznej publiki, kilkunastotysięcznej publiki, kilkusettysięcznej publiki. Rozumiecie już, do czego zmierzam. Pierwszym problemem z tym, że czyjś content jest restreamowany, jak jest poruszany, jest to, że w momencie, kiedy jakaś grupa ludzi ogląda czyjś content u streamera, to ta osoba zarabia wtedy tylko i wyłącznie za odsłonę tego streamera, a nie za odsłony wszystkich innych osób. I tutaj też po prostu dam pewien kontrargument wynikający z tego, że znam realia streamowania w Polsce i znam też stawki, jakie można uzyskać z AdSense'a. I chciałbym zaznaczyć, że o ile jeszcze na zachodzie ta dyskusja ma sens, dlatego że topowych streamerów potrafią oglądać nawet setki tysięcy osób w jednym momencie, a posiadanie kilkudziesięciu tysięcy widzów jest jak najbardziej normalnym wynikiem, to kiedy mówimy o Polsce, jeżeli ktoś przekroczy dziesięć tysięcy widzów w jednym momencie streama, to prawdopodobnie należy on do top pięciu największych streamerów w kraju albo chwilowo ma jakiś gigantyczny pik, którego długo nie utrzyma. Więc liczba oglądających u streamera, o jakiej tutaj mówimy, jest znacznie, znacznie mniejsza. I ta kasa, której nie zarobi osoba, która nagrała filmik, też jest mniejsza, dlatego że nie mówimy tutaj o utracie na przykład stu tysięcy potencjalnych odsłon, a utracie dwóch, trzech tysięcy, co staje się już tak naprawdę często błędem statystycznym w skali tego, ile odsłon musimy wygenerować, żeby liczyć na jakiekolwiek realne zarobki z YouTube'a. Pojawia się tutaj też jedna rzecz, która jest często poruszana w obronie streamerów, czy to przez samych streamerów, czy ich fanów. To, że ktoś obejrzy czyjś film na streamie, nie oznacza, że obejrzałby ten materiał bez tego streama. No i muszę powiedzieć, że sam to dość mocno odczuwam w momencie, kiedy moje filmy są oglądane na Twitchu. Przez na przykład siedzącą tutaj Kasix, siedzącego tutaj Revo, ewentualnie, bo Revo ostatnio mało streamuje, czy obecnego gdzieś tutaj Remigiusza Maciaszka. Że tak dam parę przykładów na szybko. Trudno byłoby mi się gniewać o to, że mój film jest odtwarzany przez nich, dlatego że ja wiem, że oni mają kompletnie inną publikę i klimat Twitcha bardzo mocno różni się od klimatu YouTube'a. Więc gdybym miał się gniewać o to, że podsumowując wszystkie te osoby nie uzyskałbym na przykład dziesięć tysięcy odsłon, to byłbym prawdopodobnie zwyczajnym ignorantem, który nie zdaje sobie sprawy z tego, że realnie osób, które by mnie obejrzało, gdyby nie zostało to wyemitowane na ich streamach, jest w tym gronie co najwyżej kilkaset. Co jeszcze bardziej zmniejsza tą grupę, na której nie zarobiłem. Za to osoby, które w tym momencie obejrzały mój film, które normalnie by go nie obejrzały, to jest znacznie większa część, bo mówimy tu o kompletnie osobnych community. I to jest coś, na czym ja jako twórca filmów absolutnie korzystam, dlatego że docieram do ludzi z zewnątrz, którzy na przykład następnym razem, kiedy zobaczą mój film na głównej, chętniej w niego klikną, bo podczas oglądania poprzedniego mojego filmu u ulubionego streamera czy streamerki, najzwyczajniej w świecie spodobało im się to, co widzieli. Jest tutaj też jeszcze jeden zysk, o którym z reguły się nie mówi, przynajmniej nie było to poruszone u Szopa, a jest to jak najbardziej realny zysk, to znaczy wzrost rozpoznawalności danego twórcy. Jeżeli jakiś twórca staje się bardziej medialny, to jest też większa szansa, że jakiś twórca zarobi pieniądze na tym, że będzie zapraszany do kolejnych współprac, firmy będą chciały go sponsorować, czy będzie miał zaproszenie do jakichś programów, dlatego że generuje zasięgi, jest omawiany, oglądany w różnych miejscach. No i na tym etapie sytuacja wygląda w polskich realiach dość jednoznacznie korzystnie dla osób, które nagrywają filmy i są oglądane przez streamerów. Ewentualna strata jest po prostu bardzo mała, ewentualny zysk jest bardzo duży, o czym przekonał się chociażby Kostka, również wymieniony w filmie Szopa. Kostka jest to taki kanał typu Sunny V dwa. Jest to zagraniczny kanał, który zajmuje się analizami YouTube'a, tym też zajął się Kostka i zyskał na tym ogromne zasięgi. Każdy jego film generuje setki tysięcy odsłon. Tylko że kanał Kostki jest praktycznie rzecz biorąc nowym kanałem na YouTubie. W skali stażu, który mają Bardzo doświadczeni twórcy YouTube'owi, czy nawet osoby, które weszły na tę platformę kilka lat temu, tak jak ja. Kostka praktycznie dopiero zaczął i zyskał on ogromne odsłony wynikające z tego, że zaczął być pokazywany na naprawdę wielu streamach. A to dlatego, że treści przez niego tworzone są właśnie idealne do omawiania przez streamerów, też takich streamerów, którzy po prostu pamiętają tamte czasy i mogą do oglądanego kontentu dorzucić parę wspomnień czy parę przemyśleń od siebie. Ma to sens. Takich twórców jak Kostka, którzy osiągnęli w ciągu ostatniego roku, dwóch ogromną popularność na YouTubie właśnie z tego faktu, że są oglądani przez streamerów, jest bardzo dużo. Można powiedzieć, że wyrosła na tym cała nowa generacja kanałów, które zyskały bardzo dużą i szybką popularność właśnie na tworzeniu kontentu, który dobrze się omawia na streamach. Więc powstaje tutaj taka symbioza. Kanały tych twórców z dnia na dzień stają się ogromne i zyskują bardzo duże zasięgi, a twórcy mogą liczyć na szybki dostęp do współprac, na których mogą fajnie zarobić, a streamerzy mają ciekawy content, który mogą omawiać z widzami. No i tutaj pojawia się kolejny temat, który jest już troszkę takim bardziej problematycznym tematem. Bo o ile mówimy o samym streamie, to po przełożeniu problemów, które na zachodzie mogą być realne, na rynek polski, okazuje się, że raczej większość osób będzie wygrywać na tym układzie. Natomiast problem, jaki się tutaj pojawia, w polskich realiach powstaje w nieco innym momencie. To znaczy coraz więcej streamerów decyduje się otwierać kanał, na którym wycina jakieś fragmenty swojego live'a i uploaduje je jako filmy. Najpopularniejszym kanałem tego typu jest Multi Life, na którym Multi każdego jednego miesiąca zdobywa kolosalne odsłony idące w miliony. Ja sam również mam taki kanał, taki kanał prowadzi również Revo, filmy tego typu przesyła Rock i osób, które to robią, jest coraz więcej, dlatego że jest to też fajna opcja monetyzowania swoich streamów i ich dalszej promocji. Ale być może widzicie już, gdzie może powstać potencjalny problem. Co jeżeli ja obejrzę film, który zdobył dwadzieścia tysięcy odsłon, a na moim kanale z shotami zdobędzie on odsłon osiemdziesiąt tysięcy? Albo weźmy tutaj przykład Multiego, który generuje naprawdę olbrzymie zasięgi. Co jeżeli Multi obejrzy film, który ma dwadzieścia tysięcy odsłon, a na kanale Multiego shot z oglądania tego filmu zdobędzie pół miliona czy milion odsłon? I moim zdaniem, żeby tutaj wszystko było sprawiedliwe, trzeba stosować pewne zasady fair play. Streamer powinien odpowiedzieć sobie, czy jego reakcja polega na tym, że siedzi, kiwa głową, mówi aha, a potem uploaduje to jako swój własny autorski film, bo jeżeli tak robi, no to po prostu nie wygląda to dobrze, szczególnie jeżeli omawiany przez niego film dopiero co wyszedł i dopiero co buduje swoje zasięgi, a nie jest jakimś archiwalnym YouTube'owym materiałem, który raczej większej oglądalności by nie zdobył. Moim zdaniem tutaj taką podstawą jest to, żeby twórca, który decyduje się na tego typu content, skupił się przede wszystkim na swoich własnych przemyśleniach na dany temat i wtedy taki układ ma jak najbardziej sens, działa tutaj prawo cytatu. No bo czym to się w praktyce różni od odcinka komentarii, w którym ktoś wybiera jakieś fragmenty, a następnie dodaje do nich swój własny komentarz? Jeżeli czyjeś szoty polegają na tym, że właśnie bierze jakieś fragmenty, a nawet całość czyjegoś filmu, ale autentycznie zatrzymuje się, omawia te rzeczy, dodaje coś od siebie, sprawia, że materiał jest już innym materiałem, no to moim zdaniem jest to działanie ok.
Czy tak jest? W Polsce osób, które by tego mechanizmu nadużywały, nie ma aż tak dużo. Jeżeli takie w praktyce reuploady się pojawiają, to jest to dość rzadkie. Natomiast większy problem pojawił się w Stanach Zjednoczonych, gdzie topowi twórcy nie mają żadnego problemu z tym, żeby obejrzeć sobie film trwający półtorej godziny, a następnie zaploadować na swój kanał film trwający godzinę pięćdziesiąt, gdzie mamy półtorej godziny oryginalnej treści i dwadzieścia minut komentarza, polegającego często na kompletnie niezwiązanych z treścią rzeczach. Tak, mówię tutaj przede wszystkim o znanym streamerze X Q C, przytoczonym również w materiale Szopa, który właśnie obrywa bardzo mocno za tego typu praktyki, które moim zdaniem są już po prostu formą kradzieży. Jednak w momencie, kiedy bierzemy sobie filmy, które powstają na ten temat w Stanach Zjednoczonych i przenosimy je na polskie podwórko, co robi bardzo dużo osób dyskutujących o tym problemie, trzeba tutaj pamiętać, że amerykański czy po prostu anglojęzyczny YouTube jest dużo, dużo
Dużych, dużych, dużych durów. Oczywiście jak najbardziej.
większy. I być może łatwiej jest się pokusić na tego typu formę kradzieży, dlatego że jest ogromna szansa, że pozostanie to niezauważone i taki materiał dotrze tylko do community danego streamera. Natomiast polski YouTube jest znacznie, znacznie mniejszy, więc pojawienie się kanału, który działa w ten właśnie sposób, nie dodając nic od siebie, a reuploadując cudze filmy, podejrzewam, że byłoby bardzo szybko skrytykowane przez innych streamerów, którym najzwyczajniej w świecie robi to zły P R, przez autora, autorkę, którzy mogliby się poczuć oszukani, czy przez innych twórców, którzy w ramach solidarności wyraziliby mocny sprzeciw. I to jest dla mnie główny problem tej rozmowy, to znaczy, że ludzie, którzy teraz bardzo mocno angażują się w tą debatę, strasznie często patrzą na argumenty, które padają na amerykańskim podwórku i traktują je za rzeczy, które w ten sam sposób będą działały w polskim świecie streamerów i youtuberów, który jednak jest zupełnie inny, jest znacznie mniejszy, rządzi się swoimi własnymi prawami. I o ile wszyscy gracze w tej układance nawzajem respektują siebie i streamer pamięta o tym, żeby chamsko nie reuploadować cudzych filmów, tylko dodawać coś od siebie, dodawać swój merytoryczny komentarz, dodawać żarty, dodawać uwagi, dyskutować, to każdy może na takim układzie bardzo skorzystać, o czym, tak jak wspominałem, przekonało się już wiele kanałów. I tutaj chyba jest też klucz całego problemu, bo jeżeli chcemy, żeby u nas w Polsce to wszystko ładnie, płynnie działało, żeby każdy mógł na tym układzie wygrywać, to widzowie muszą rozliczać swoich ulubionych twórców z tego, czy to, co robią, to jest najzwyczajniej w świecie pasożytnictwo, czy stosują oni zasady fair play i szanują ciężką pracę innej osoby i owszem, mogą dzięki tej pracy zarobić, ale w taki sposób, żeby tamta osoba też odnosiła jakieś korzyści, albo przynajmniej, żeby jej materiał dalej był autonomicznym materiałem, a materiał z komentarzem był autonomicznym, nazwijmy to komentarii. Bo to się jak najbardziej da zrobić i mogę powiedzieć na przykład, jak ja do tego podchodzę, tworząc swoje awizo T V. Często materiał, który widzicie w tytule, w samym odcinku będzie wykorzystany do czterech, pięciu fragmentów, a cały odcinek będzie złożony z mojego autorskiego komentarza dotyczącego tych fragmentów albo innych rzeczy. Więc materiał jest po prostu wymówką, żeby porozmawiać na jakieś tematy, pośmiać się z jakichś tematów i powiem szczerze, nie wyobrażam sobie, żeby twórca, którego w ten sposób omawiam, mógł powiedzieć, że po prostu skopiowałem i wrzuciłem do siebie jego film.
Zresztą, tak jak wspominałem, polska scena nie jest duża, więc raczej szybko byłbym z czegoś takiego rozliczony. Także co mogę powiedzieć? Ta zabawa może dalej trwać, pod warunkiem, że będziemy siebie szanować, a wy, widzowie, będziecie patrzeć streamerom na ręce. A jako że ten film jest trochę za krótki, a ja chciałbym wyciągnąć fajniejszą kasę z AdSense'a, im dłuższy film, tym z reguły znacznie lepsza kasa, to teraz idę do łazienki, a wy oglądajcie czterdzieści minut filmu Lakarnuma. Wracam za czterdzieści minut powiedzieć, że odcinek był spoko.
Tam nie było chyba już miejsca na ręcznik, bo była piła i były dwa słoiki z ogórkami i smalcem. Zaczynam skłaniać się do tej teorii, co tutaj pani przedstawiła, że on rzeczywiście znalazł go na śmietniku gdzieś na Gran Canarii.
No, siadaj. O, weź tutaj sobie popatrz. O, masz tu swoje. Czekajcie, swoje rzeczy weźmiemy tu.
Jeszcze brakuje im takiego parawaniku dookoła. Kurczę, nie zmieściło się im w walizce, na pewno.
Dość.
Dziękuję wam pięknie za oglądanie. Do widzenia. No i do jutra, no nie, no zrobię to daily, cholera jasna. Trzeci odcinek dzisiaj nagrałem, żeby się zabezpieczyć na Copernicon, bo jedziemy z Pawłem na Copernicon, więc fajnie by było, gdyby odcinki też się pojawiały podczas Coperniconu, a nie wiem, czy dam radę nagrać odcinki podczas Coperniconu. To było wasze Miami Vice w waszym domie, samochodzie, domu, z telefonie, monitorze, ekranie. Dziękuję pięknie, do jutra, cześć! Bo masz mordo za krótkiego. Dobra.